Polski producent maszyn rolniczych Unia zaprezentował podczas kwietniowych pokazów swoje nowości. W pracy mogliśmy zobaczyć opryskiwacz Heron trzy tysiące oraz agregat do uprawy bezorkowej Cross dwa.
Janusz Podróżny, jestem produkt managerem w firmie Unia. Znajdujemy się dziś w Łosiowie na terenie gospodarstwa Agropol Łosiów, gdzie prezentujemy nasze nowości produktowe, w tym opryskiwacz Heron trzy tysiące. Jeden z czterech modeli w nowej gamie Heronów. Mamy tutaj właśnie cztery pojemności. Heron trzy tysiące o pojemności trzech tysięcy litrów, Heron cztery tysiące, pięć tysięcy oraz sześć tysięcy litrów. Maszyny dostępne są z belkami od dwudziestu jeden do trzydziestu metrów. W opracowaniu mamy oczywiście również belki trzydziesto trzy i trzydziestosześciometrowe. Opryskiwacz charakteryzuje się przede wszystkim precyzją. Mamy tutaj system sterujący ISOBUS w wyposażeniu standardowym. Możemy go oczywiście rozbudować o terminal sterujący, nawigację G P S. Mamy do wyboru od pięciu do aż siedemnastu sekcji opryskowych, a w najbardziej rozbudowanych systemach sterujących wraz z systemem EcoStop możemy nawet pojedynczo rozłączać głowice opryskowe. Oczywiście możemy maszynę również wzbogacić o system oprysku kompensacyjnego, tak zwany Dynajet. Jeżeli chodzi o inne nowości, które wprowadziliśmy w Heronach, to między innymi dwie opcje napędu pompy, czyli mamy tu standardowy napęd od W O M lub hydrauliczny napęd pompy hydraulicznej oraz całego systemu sterującego maszyną. Oczywiście oś skrętna również jest tutaj dostępna, jak i pakiet rolnictwa cztery zero, o który jest coraz więcej zapytań, czyli system bezprzewodowej komunikacji pomiędzy maszyną oraz platformą zarządzającą Unia Farm Management. Dziękuję.
dziewięćdziesiąt pięć procent widzów jeszcze nie zasubskrybowało kanału. Daj nam suba i łapkę w górę. Doceń naszą robotę.
Dzień dobry, Tomek Pałasz, Unia Grudziądz, menedżer do spraw produktu maszyn uprawowych. W dniu dzisiejszym chcielibyśmy Państwu pokazać nowy produkt z portfolio, z portfolio z grupy maszyn uprawowych, mianowicie agregat y, do uprawy bezorkowej Cross dwa. Jest to agregat trzybelkowy. Maszyna, sama seria maszyn Cross dwa jest dobrze, dobrze znana polskim rolnikom. Pierwsze maszyny zostały zaprezentowane na rynku ponad dwadzieścia lat temu. Konstrukcja, którą widzicie Państwo za mną, to w zasadzie y, maszyna zbudowana praktycznie od nowa, została przekonstruowana. Y, widzimy, że rama została całkowicie zmieniona względem poprzedniej wersji. Konstrukcja jest bardziej zwarta, co y, sprawia, że nie ma problemu z balastowaniem ciągnika.
Dodatkowo przekonstruowaliśmy ząb. Tutaj za mną widzicie Państwo maszynę z zębami z zabezpieczeniem sprężynowym. Opcjonalnie dostępne są również zęby bezpiecznikowe. W konstrukcji zęba zwiększono siłę wyzwalania. W tej chwili jest to sześćset kilogramów na dłucie. Przebudowaliśmy również bronę zagarniającą, która znajduje się za zębami. Została ona wyposażona w wygodny regulator z czytelną skalą, co sprawia, że bardzo wygodnie możemy w tej chwili zmienić położenie z jednego miejsca, położenie brony. Ostatnim elementem tej maszyny jest wał. W tym wypadku mamy wał daszkowy. Opcjonalnie możemy mieć również wał ceownikowy, teownikowy lub wał rurowy.